Siemandero, elo menelo. Dzisiaj tutorial, leniu, jak półautomatycznie kopać w dziki zachód. Więc chodźmy. No i tak. Po pierwsze, musisz być na komputerze. Czemu? No bo nie ma dżemu, bo trzeba będzie alt-tabować. Po drugie, musisz iść do kopalni. Czemu? No bo będziemy kopać. Po trzecie, nie wiem, musisz mieć kilof czy coś. A, dobra, jak jesteśmy przy rudach, to patrz. Jest taki guzik Alt i jest guzik Tab. Jak klikniesz go, nie, to pa. Cyk, się zmienia od razu, nie? No i pa. Jak wstrzymujesz guzik od kopania, żeby kopać, i klikniesz Alt Tab, to masz takie coś. Jak puścisz guzik, klikniesz Alt Tab, o, ametyst jest. No, to ci się automatycznie kopie. Widzisz, ja nic nie robię. Tylko myszką ruszam, przysięgam. No i patrz teraz, nie? Jak to wykopiesz, pa, ja wykopałem, nie? To mogę iść to kompletnie dalej. Nie? Teraz kopię. No. No i kopię. I pa, teraz klikam, nie? I tata mi wchodzi do pokoju i mówi: synu, kolacja na stole, nie? I zostawia otwarte drzwi. To co ty robisz? Kopiesz, Alt Tab, puszczasz i teraz znowu Alt Tab, zamykasz drzwi i patrz, się samo kopie. Nieźle, nie? Powalone. Dobra, zostawcie łapkę w górę, subskrybera i elo menelo.